Dobry wieczór Państwu. Mamy zaszczyt powitać Was na wyborach Miss i Mistera Politechniki Warszawskiej 2011. A tę galę specjalnie dla Was poprowadzą
Joanna Dunikowska
i Grzegorz Jarek. Witamy serdecznie.
Witamy. Drodzy Państwo, to nie jest zwykły listopadowy wieczór. To jest fantastyczna noc. A w tę noc poznamy Miss i Mistera Politechniki Warszawskiej.
Ten wieczór jest niezwykły także dlatego, że po raz pierwszy obok Państwa, gości zgromadzonych na auli, także nasi internauci będą mogli oglądać galę, a to wszystko dzięki transmisji live. Jednych i drugich z Państwa serdecznie witamy.
Witajcie, kochani.
Nie wiem, Grzesiek, jak ty, ale mam wrażenie, że nasza publiczność, a zwłaszcza jej męska część, nie może się już doczekać pojawienia pań na naszym wybiegu.
I oczywiście ja też nie mogę się doczekać. Panie zobaczyły panów, a teraz czas, żeby panowie zobaczyli panie. Czyż nie tak? Tak właśnie myślałem. Moi drodzy, w takim razie pomóżcie im brawami!
Jam. Yeah, it's hot in her. The temperature it's got these ladies getting freaky.
Wielkie brawa!
Wielkie brawa, proszę Państwa.
Czy pierwsze emocje już zostały zaspokojone? Nie do końca, chyba nie do końca.
Proszę Państwa, jeśli nie, dla niezdecydowanych mamy dobrą wiadomość. Zarówno panie, jak i panowie pojawią się na naszej scenie jeszcze dwukrotnie. Będzie możliwość, żeby dokładnie im się przyjrzeć i wybrać swoich faworytów.
Stańmy troszkę bliżej.
Jak najbardziej bliżej Państwa.
Przecież oni nie gryzą. Może trochę niektórzy.
A jednak. Halo Klaudia, czy nas słyszysz?
Klaudia?
Witamy ponownie na backstage'u. Tym razem stoi koło mnie piękna Rozalia Mancewicz, obecna Miss Polonia. Powiedz nam, jakie są największe podobieństwa, a jakie różnice między tą dzisiejszą galą, a twoimi wyborami Miss Polonii?
No jeszcze nie do końca zdążyłam obejrzeć całą galę finałową, ale mogę powiedzieć, że to jest bardziej na luzie. Studenci bawią się tymi wyborami.
To była Miss Polonia? Ja stoję tutaj na scenie, Asia, nie obraź się, ale jak ja tam pójdę, to wiesz, jakaś fotka.
Nie obrażę się, mogę Ci nawet zarezerwować takie zdjęcie z naszą Miss Polonią. I przypomnę, proszę Państwa, że Rozalia Mancewicz zasiada w jury, które dzisiaj wybiera Miss i Mistera Politechniki Warszawskiej.
A ja chciałem się zapytać, bo widzę tutaj licznie zgromadzoną publiczność tam na górze. Jesteście z nami? Jesteście z nami?
Okej, moi drodzy, chyba jesteśmy gotowi na kolejne wyjście naszych kandydatów i naszych kandydatek.
Jak najbardziej jesteśmy gotowi. Sexy Engineers, zapraszamy.
Zobaczcie sami.
Crazy walk, walk, baby work it. I'm a free bitch, free bitch, free bitch, free, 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 free bitch, free, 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 free. I'm a free bitch. All your leather studded kissing and saying I want you, and you know that I need you. Free, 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 free. I want your love, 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 love. I want your love. I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. Love and all your lovers' revenge.
Co za finezja, co za klimat.
Na Politechnice jest dużo dziewczyn, ale myślę, że dzisiaj śmiało możemy zaryzykować stwierdzenie, że nie tylko jest ich dużo, ale są także piękne.
Tak, i ja tutaj swoim sokolim wzrokiem wyławiam te dziewczyny właśnie tutaj z naszej publiczności. Także potwierdzam te słowa. To jest po prostu fakt. Ależ, moi drodzy, prywatka!
Nawet Grzegorz tańczył za kulisami, moi drodzy, gdybyście to widzieli, co tam się działo.
Nie byłbym sobą, gdybym nie tupnął nogą. Jesteście jeszcze z nami? Nie krępujcie się, kochani, to jest naprawdę ważny wybór. Tu się ważą losy być może na całą resztę ich studiów.
Być może tak będzie. Na pewno na najbliższy rok, jeżeli chodzi o Miss i Mistera.
Tak, a to są oczywiście obowiązki, wyjazdy, wywiady, konferencje, zwolnienia z kolokwiów. To same plusy.
I zaraz dowiemy się, czyim udziałem staną się te obowiązki.
Ja już nie mogę się doczekać. Przyznam się, że mam 19 faworytek i 19 faworytów.
To podobnie jak ja, ale myślę, że być może do zakończenia obrad jury uda nam się wybrać także naszych kandydatów.
Ja jeszcze się waham.
Wszystkie panie i wszyscy panowie są równie piękni.
Potwierdzam, obrady były bardzo burzliwe, ale myślę, że jesteśmy gotowi na to, aby zaprosić naszych misterów i nasze kandydatki do tytułu Miss na scenę.
Zapraszamy.
Anytime it's so fine. For you I climb the longest line. It's so fine.
Listen my voice, listen my vocal. You be my wind chime. I got the
Mamy ich wszystkich! Wielkie brawa!
Brawo dla naszych kandydatów i kandydatek.
Miss i Mister Politechniki Warszawskiej 2011.
Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia za rok.
Dziękujemy serdecznie, do usłyszenia. Spokojnego wieczoru.